Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Marcinem Bułką. Jeszcze nie wiadomo, w którym spotkaniu zagramy, bo z Brugią siedzimy na trybunach, zobaczmy, jaki będzie wynik. Oby dla nas pozytywny. trzy do zera, spokojne zwycięstwo. Tutaj nie było wielkiej rywalizacji, tylko jednostronna dominacja. Możemy sobie w ogóle zobaczyć, jak to wszystko wygląda w Lidze Mistrzów w naszej grupie. No jesteśmy oczywiście liderem, bo idzie nam w tych rozgrywkach świetnie, więc ciężko, żebyśmy zajmowali inną lokatę. No długo się do tego dochodzi, ale wreszcie jesteśmy na miejscu. Real Madryt, trzecie miejsce, tylko dwa punkty? No fatalnie radzą sobie królewscy tak naprawdę. No, powiem szczerze, są w dramatycznej sytuacji i muszą się brać w garść albo pożegnają się z tymi elitarnymi rozgrywkami. Tylko remis z Marsylią, no ale tak to jest, jak się nas sadza na ławce rezerwowych. Oferta z Tirolu z wypożyczenia. Jeszcze wyższa tygodniówka niż ostatnio, ale nie interesuje nas to, bo na razie w miarę regularnie gramy w P S G, więc nie ma co tego zmieniać. Skoro dostajemy tutaj szansę, no to na razie odchodzenie na wypożyczenie nas nie interesuje, no chyba że pojawi się fantastyczna oferta. Strasburg? Okej, już raz graliśmy z tym rywalem. Nie było łatwo, ale było co robić, więc oby teraz było podobnie. Zaczynajmy pierwsze spotkanie. Widzimy Lala fantastycznie skrzydłem, on ma potencjał, żeby dobrze wrzucić, pamiętamy go z pierwszego spotkania. Lala na pole karne, Nkunku ładnie, ale na spokojnie Bułka wyłapuje to uderzenie. No i znów to Strasburg atakuje, przejmieli inicjatywę na początku tego spotkania. Lala ma piłkę na skrzydle, fenomenalne podanie, Da Costa nabiega na tę piłkę. Czy poda w pole karne? Zobaczmy, tak jest. Wielka szansa, ale kapitalnie Bułka się rzucił pod nogi i wybronił ten strzał. Rewelacyjna interwencja polskiego bramkarza. Na razie ratuje tyłek Paryżanom. No powiedzmy sobie szczerze, to spotkanie nie miało tak wyglądać, ale wreszcie Paryżanie przejmują inicjatywę. Guczlu stara się urwać, ale mu się to nie udało. Świetne podanie w pole karne, ale Draxler zdobywa bramkę. Tak jest, idealne wykończenie w polu karnym tuż przy słupku. No i bramkarz Strasburga pokonany po raz pierwszy i miejmy nadzieję, że nie po raz ostatni w tym spotkaniu. Gramy mocno rezerwowym składem, więc tutaj każda tak naprawdę wykorzystana sytuacja to jest jakiś plus, no bo możemy ich nie mieć za dużo, no bo jednak rezerwowymi czasami ciężko jest wykreować sporo sytuacji. Strasburg bierze się do odrabiania strat, Lala ma zdecydowanie za dużo miejsca, zobaczmy, czy dośrodkuje. Lala, zejście do prawej nogi, zagranie na pole karne, nieporozumienie, no i będzie rzut rożny z niczego. Tutaj niepotrzebnie interweniowałem. Ładne podanie, opanował piłkę Guczlu, zagrał do środka. Neymar ma niekrytego Draxlera, ten idealnie wychodzi na piłkę. Julian Draxler i dwa do zera. Dzisiaj Niemiec jest nieomylny, co ma to wykorzystuje. Dzisiaj gra w roli kapitana, no i pokazuje, że bierze odpowiedzialność za zespół. No i kończy praktycznie każdą piłkę. Bardzo ładna asysta Neymara, jak widać dwoma kapitalnymi piłkarzami w ofensywie można zdziałać naprawdę sporą przewagę. No a pozostała część zespołu dzielnie walczy, by utrzymywać dobry wynik.
Dobrze Guczlu, zagranie do Neymara. Jeszcze raz Guczlu, Neymar. Ładnie tutaj zachował się w polu karnym, zagrał i będzie niestety nie, ale teraz tak, trzy do zera, gol do szatni. To zawsze podcina skrzydła rywalom. Kapo strzelił tylko w słupek. No ale to jest dzień naszej ofensywy mimo wszystko, bo Guczlu zdobywa trzecią bramkę dla naszego zespołu, a pierwszą je-, w jego wykonaniu, bo dwie wcześniejsze zdobył Draxler. Nieważne kto strzela, najważniejsze jest to, że P S G prowadzi trzy do zera. No i jak widzimy, tutaj rywale nie poddają się, starają się zdobyć choćby bramkę honorową, bo chyba tylko to im zostało. Kone przed szansą na dośrodkowanie. Mocna centra, ale świetny wyblok obrońcy i będzie tylko i wyłącznie rzut rożny, a mogli z tej akcji wycisnąć zdecydowanie więcej. Paryżanie w natarciu, czy będzie czwarta bramka? Neymar do środka, jeszcze Sarabia. Kapitalnie nabieg na piłkę Cavani, no i cztery do zera. Ależ to jest knockout. Mimo iż Strasburg naprawdę rozgrywa przyzwoite spotkanie jak na ich możliwości, to mimo wszystko dostali srogą lekcję futbolu od P S G. Pewnie wygrywają Paryżanie w rozgrywkach pucharowych. No i meldujemy się w kolejnej rundzie. No nie pozostawiliśmy rywalowi złudzeń, kto jest lepszy. Starali się dobrze grać, ale skuteczność to nie była ich mocna strona i po prostu ich wypunktowaliśmy. Jak widzimy, jeszcze w końcówce walka o tę bramkę honorową trwa. Ładne zachowanie Zochiego, zagranie na sam na sam. I czy będzie bramka? Na szczęście nie. Kapitalnie Bułka skrócił kąt i tutaj zawodnik miał naprawdę mało miejsca, by umieścić piłkę w siatce. No i pomylił się o kilka centymetrów. Koniec spotkania. Na szczęście mecz kończy się naszym zwycięstwem cztery do zera i do tego czystym kontem Marcina Bułki. No co jest podwójnym szczęściem, to jeden strzał złapany, dwa sparowane. Ocena meczowa siedem przecinek siedem. Tutaj jest interwencja. Nie, to nie to, tam jest z dwudziestej minuty. To była chyba najlepsza interwencja w tym spotkaniu. Ładne zagranie, no i Bułka rzucił się pod nogi rywala, no i kapitalnie to wybronił. No tego się akurat nie spodziewał bot, że rzucę mu się pod nogi. No i trzeba czasem taką odważną interwencją się popisać, no żeby zaskoczyć, powiedzmy, oponenta. No tutaj możemy zobaczyć oceny Draxler piłkarzem meczu, Bułka trzy interwencje, Sels cztery, może i cztery wybronił, ale też cztery wpuścił. Przechodzimy dalej. Po pierwszym spotkaniu, oczywiście dla nas w tym odcinku musimy być zadowoleni, bo zachowaliśmy czyste konto, do tego wygraliśmy cztery do zera. No i tak powinno być zawsze, to były rozgrywki pucharowe T. Tak, bo tutaj już jesteśmy w jednej ósmej i gramy z Montpellier. No czyli rywal słabszy od nas, jak praktycznie każdy w Ligue jeden, więc w każdym meczu musimy być faworytem.
Oczywiście potrenujemy sobie, żeby z dnia na dzień stawać się coraz to lepszą wersją samych siebie. Bułka bardzo fajnie się na razie rozwija. Ten overall cały czas idzie do góry. Pojawiają się już jakieś tam pierwsze oferty wypożyczenia, ale na razie nie ma na tyle interesującej, bym chciał z niej skorzystać. No bo jednak dostajemy od czasu do czasu szansę w Ligue jeden i to częściej niż bym się na początku tej kariery spodziewał, więc nie będę przyjmował jakiejś beznadziejnej oferty, która w ogóle mnie nie interesuje. Dopiero jak pojawi się jakaś bardzo ciekawa, to ją zaakceptuję. Z Dijon o dziwo usiedliśmy na trybunach, szkoda. Z Club Brugge będzie podobnie, więc teraz dłuższy okres niestety na ławce, ale P S G i tak wszystko wygrywa. Idziemy jak burza przez ten sezon, kolejny trening. No na razie są takie oferty klasyczne, no czyli jak dla bramkarza, który jest z Polski, no to z Ekstraklasy się pojawiła, potem z Ligi Austriackiej. Jak miałbym obstawiać, co jeszcze się pojawi, to pewnie niższa liga angielska. No i nie zdziwiłbym się, jakby jakiś klub z kraju Beneluxów, czyli tam Belgii czy Holandii wysłał nam ofertę, no bo to są takie klasyczne oferty. Wiem, że w tych ofertach transferowych nic się nie zmieniło, więc będą przychodzić pewnie takie jak zawsze. No ale może z jakiegoś chociaż ciekawego klubu by się pojawiły, no to wtedy możemy to rozważyć. Tutaj zobaczmy powołanie do reprezentacji Tagliafico, Di Maria, Neymar, Cavani, Diallo, Umtiti, Bernat i Draxler. Więc dość długa lista, ale niech się tam wreszcie pojawi Bułka, niech nas wuja dojrzy i wyśle powołanie. Teraz gramy na wyjeździe, ale to żadna przeszkoda, i tak chcemy wygrać. Zaczynajmy to widowisko! Dobrze, Guczlu fantastycznie tutaj podał. Kylian Mbappé rozpędza się skrzydłem, ależ on ma rewelacyjne przyspieszenie, nikt nie jest w stanie go dogonić. Kylian Mbappé w polu karnym. Mbappé, czy dogra? Tak jest, na pustaka i jest jeden do zera. I Illarramendi kapitalnie zamienił tą wrzutkę na bramkę. Były gracz między innymi Realu Madryt i Realu Sociedad. Dobrze wpasował się w drużynę z Paryża. No i w roli kapitana potrafi zdobywać bramki, chociaż widzimy, ta opaska u nas wędruje raz Draxler, raz Illarramendi, ale widać taka polityka trenera. Chce wielu piłkarzy obdarzyć tym zaszczytem, żeby brali odpowiedzialność gry na swoje barki i jak widać to się opłaca, no bo w każdym meczu, kiedy praktycznie możemy, to wygrywamy i tak powinno być. Jak widzimy tutaj nasi rywale z Bretonii chcą odpowiedzieć. Kapitalne podanie. Czy będzie dośrodkowanie na pole karne? Zobaczmy, nie, podanie po ziemi. I kapitalnie Bułka zbija tą piłkę do boku. Ale niestety obrońca tutaj trochę się zagalopował i będziemy jeszcze świadkami rzutu rożnego. No i patrzymy, jak wznowią grę. Faussier wznawia grę od rzutu rożnego. Mocna centra, Bułka niepewnie tutaj się ustawił. No ale na szczęście piłka opuściła pole karne, więc już większość zagrożenia minęło. Chociaż jeszcze tutaj nasi rywale starają się atakować, ale to my możemy wyprowadzić zabójczą kontrę. Wiemy, jak Kylian Mbappé jest szybki. No i praktycznie powtórka z rozrywki z pierwszej akcji. Kopiuj wklej tak naprawdę. Oby się zakończyło takim samym sukcesem. Wrzutka i Illarramendi tym razem nogą na dwa do zera. No praktycznie kopiuj wklej i jest dwa do zera. Mbappé do Illarramendiego. Jak widzimy, ta współpraca kwitnie. No i może Illarra powalczy o czołówkę tam, jeśli chodzi o strzelców, jak tak będzie dalej zdobywał bramki. Wszystko jest możliwe.
Rywale, mimo iż przegrywają, to mają ducha walki, walczą cały czas, nie poddają się. Czy uda im się zdobyć bramkę kontaktową? Dobra szansa, ale Bułka magnetyzuje tą piłkę, przyciąga ją do rąk i nikomu jej nie odda. No ale wyrzucimy teraz do boku jeszcze tak dobre wznowienie do Kyliana Mbappé. Patrzymy, Kapo do środka, Neymar, wybiega Mbappé. To się robi nudne, no ja współczuję temu prawemu obrońcy naszego rywala, bo Mbappé robi z niego wiatrak. Na bliższy słupek zagrania, ale tym razem Fabri fantastycznie broni. I kończy się tylko porażką tej drużyny do przerwy dwa zero. Druga połowa zaczyna się pod dyktando gospodarzy, sytuacja sam na sam, ale bardzo dobrze rzucił się obrońca, blokując tę próbę uderzenia. No i tak właśnie się powinno grać w obronie, z poświęceniem, nie bacząc na swoje zdrowie. Najważniejsze było tutaj dobro zespołu. No chociaż gdyby był strzał, to myślę, że dalibyśmy sobie z nim radę, ale jak nas obrońca wyręczył, to ja mu bardzo dziękuję, że nie musieliśmy się tutaj trudzić. Guczlu, bardzo dobre podanie, jest szansa na dośrodkowanie. Zobaczmy Illarramendi. Tym razem to on chce zaliczyć asystę, ale niestety bramkarz dobrze broni. A jeszcze tutaj była pozycja spalona Kyliana Mbappé. Wielka szkoda. Dobre, tutaj przejęcie piłki, siedemdziesiąta piąta minuta i okazja do kontry. Nasza obrona, no nie najlepiej ustawiona. Czy nasi rywale zdołają to wykorzystać? Zobaczmy. Autret. Podanie na pole karne, wychodzi Bułka, ale uprzedził go napastnik, na szczęście chybił celu. Gdyby tutaj skierował piłkę w światło bramki, to byłby na pewno gol, bo Bułka tutaj zaliczył niestety pusty przelot. I jeszcze Paryżanie atakują, dwa do zera to dla nich za mało, walczą o trzecią bramkę, fantastyczne podanie i Kylian Mbappé mógł zapytać bramkarza, w który róg chce otrzymać ten strzał, bo praktycznie był nieatakowany. No i bramkarz w takiej sytuacji jest bez szans, musi do końca czekać, jeśli przesunąłby się w lewo, dostałby strzał w prawo, jeśli przesunąłby się w prawo, dostałby strzał w lewo. Został na środku, to i tak nic nie dało. trzy do zera, to już jest koniec. Jednak to nie jest koniec, bo nasi rywale jeszcze do końca dzielnie walczą. Czy będzie bramka w ostatniej akcji meczu? Zobaczmy. Bułka przechwytuje tą bezpańską piłkę i już na pewno zachowa czyste konto. Koniec spotkania, drugie czyste konto w tym odcinku. Naprawdę fantastycznie nam to wyszło. No, dwa czyste konta to jest maksimum, jakie mogliśmy wycisnąć. Dwie piłki złapane, jedna piłka sparowana, ocena meczowa siedem przecinek sześć. Bardzo wysoka, ale wpływ na nią oczywiście miały też gole naszego zespołu. No i tutaj nie ma chyba... A jest tutaj ten pusty przelot, który, przy którym mieliśmy sporo szczęścia. No bo tutaj Bułce nie udała się ewidentnie ta interwencja. Trzeba się tutaj było zachować zdecydowanie lepiej, no ale mieliśmy też trochę szczęścia. Podobno szczęście sprzyja lepszym, a Paryżanie w tym spotkaniu na pewno lepsi byli. Kylian Mbappé piłkarzem meczu, dwie asysty, do tego bramka. Cóż więcej chcieć, Bułka trzy interwencje, Fabri trzy. No przy bramkach był bez większych szans. Przechodzimy dalej.
No i jesteśmy po drugim spotkaniu. Drugie zwycięstwo, drugie czyste konto. Odcinek jak marzenie. Zobaczmy, jak tam wynik Stade Rennes. No niestety zdobyli jakieś tam punkty i są liderem tabeli. Jeden punkt przed naszą drużyną, ale mam nadzieję, że to tylko kwestia czasu, kiedy ich wyprzedzimy. Toulouse, Nîmes i Angers w grupie spadkowej, czy tam w strefie spadkowej. No, nie najlepsza przed nimi przyszłość, ale może jeszcze się odbudują. Zobaczmy statystyki zawodników. Neymar najwięcej bramek, bardzo dobry wynik. Maksimowicz ze Stade Rennes najwięcej asyst, a Bułka jest ósmy, jeśli chodzi o czyste konta, trzy w sześciu spotkaniach. Jak na, powiedzmy, drugiego, trzeciego bramkarza, no to bardzo przyzwoity wynik. I zobaczmy, jak tam kalendarz, z kim zagramy. Do kadry nie dostaliśmy powołania, więc jest szansa, że zagramy z Lille. No bo teraz wiadomo, rozjadą się na kadrę, to może trener po zgrupowaniu reprezentacji będzie chciał odpocząć, dać odpocząć kadrowiczom i dzięki temu my dostaniemy szansę. Chociaż z drugiej strony, no to niestety w tej FIFA tak nie będzie działać, bo tutaj z tego co kojarzę nie ma reprezentacji Kostaryki, więc Navas nie dostanie powołania, więc zostanie w klubie również trenować, więc łatwo nie będzie, ale liczę na kolejną szansę, bo jak już dostajemy szansę od Tuchela, to go nie zawodzimy. Bardzo często zachowujemy czyste konto. Wiadomo, od czasu do czasu zdarzy się coś odkariusować, no ale też taki urok młodego bramkarza, forma jest niestabilna. Raz zagrasz wybitnie, raz zagrasz fatalnie, ale myślę, że wielka przyszłość przed Marcinem Bułką, bo broni naprawdę wyśmienicie jak na swój wiek i jeszcze wiele lat, lat gry przed nim. I jeśli będzie się harmonijnie rozwinął, rozwijał, no to oczywiście przez lata może stanowić o sile naszej reprezentacji. Tylko trzeba dostać jeszcze do niej powołanie. A na razie musimy na to jeszcze chwilę cierpliwie poczekać. Tutaj oferta wypożyczenia. Nie pamiętam, z której to jest ligi, to jest chyba szwedzka, no ale to nas też nie interesuje, ale cały czas tygodniówka rośnie oferowana, więc zobaczymy, do jak wysokiej dobijemy. A w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się!